Cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft 1.17. Dzisiaj mamy specjalny odcinek świąteczny, więc wesołych świąt ci już życzę, bo w sumie święta już się zaczynają powoli tak naprawdę. Można pisać, czy masz już w domu choinkę? Ja, jak widzicie, jeszcze choinki nie mam, ale to zmieni się w dzisiejszym odcinku, ponieważ w tym filmie zrobimy kompletną transformację naszego świata. Zmieni się bardzo dużo rzeczy, więc oglądaj odcinek do samego końca i koniecznie zostaw łapkę w górę, jeżeli nie chcesz dostać rózgi, ponieważ bardzo możliwe, że osoby, które nie łapkują tego filmu, mogą dostać rózgę pod święta, a tego chyba pod święta, pod choinkę, a tego chyba nie chcecie, prawda? Nie chcecie rózgi. Przypominam również o sklepie z takimi oto bluzami, koszulkami i innymi fajnymi gadżetami z Monaliskiem. Link jest oczywiście w opisie oraz w opisie jest link do poprzednich odcinków z Minecraft 1.17. Jeżeli ich nie widziałeś, a chcesz zobaczyć, jak budujemy ten świat od samego początku, to koniecznie po tym filmie sobie nadrób. Oprócz kompletnej transformacji wszystkiego dookoła nas, będę chciał również dać list do Mikołaja, świętego Mikołaja, oraz będę chciał dać Żelaznemu jego świąteczny prezent, bo chyba też o to chodzi w świętach. No spoko, w takim razie, skoro już wszystko ustaliliśmy, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku, to ja przypomnę jeszcze, że trzeba subskrybować ten kanał, guzik musi być szary, nie czerwony. Jeżeli nie kliknąłeś tego guziczka, to zrób to teraz. Musisz mieć tego konto na YouTubie, które jest darmowe, więc zapraszam, stań się widzem już teraz i oglądaj odcinki codziennie o 9:30. Żelazny! Żelazny!
Ej, dealer, co to jest w ogóle za maszyna? Bo jakby ja na to patrzę, to jest ciekawe, stary.
Ej, co to jest maszyna? To jest... Słuchaj. <laughs> O Jezu, to nie ciężkie do wytłumaczenia, stary. Czemu musisz akurat o to pytać? Dobra, więc tak, to...
Dlaczego ten lis tam skacze?
Nie wiem czemu, bo ten...
Dlaczego tam jest jakiś dispenser? O co ci gościu chodzi? Co to jest?
<laughs> To działa tak, że zobacz, tutaj są kurczaki, kurczakęsy i te kurczakęsy składają jaja i te jaja spadają do hoperów, a z hopera spadają...
Lisy jedzą jaja?
Nie, lisy jedzą kurczaki.
Gościu, to jest niemożliwe.
Lisy jedzą kurczaki, żelazne. Nie wiesz, że one jedzą borówy i kurczaki, dwie rzeczy, ale czemu właściwie zostawiłeś otwarte drzwiczki?
A co, Jezu, sorry, on jest oswojony, okej?
Ten lis może uciec, żelazny, dobra. To, tak, on jest swojony, on nie chce wychodzić.
Widzisz? Patrz, jaki grzeczny, patrz. Ja mu nawet otworzę, on stąd nie ucieknie, zobacz, widzisz to? Pa, pa, jaki oswojony, nie?
Że... Stary, on jest dziwny. <laughs> Monalisek zwariował, jak widzisz. On cały czas, słuchaj, podskakuje w jakichś dziwnych, ciasnych miejscach, od kiedy te kurczaki tu mieszkają.
On się drapie, on tam drapie po brzuszku, weź go podrap.
On drapie sianko, mówisz?
Pomóż mu, dawaj, podrap go!
Nie będę go drapać, żelazny, daj spokój, co ty...
Podrap go szybko! Podrapałem go, już jest szczęśliwy.
On zawsze był szczęśliwy tutaj, żelazny. Ma dużo kurek.
Nie, on dopiero teraz jest szczęśliwy.
On jest... Dobra, żelazny, bo będę chciał w dzisiejszym odcinku... Co?
On nie jest szczęśliwy, bo ty go trzymasz w zamknięciu. Chodź tutaj, chodź tu!
Nie, żelazny, nie możesz go zabierać, nie możesz zabierać Monaliskę, nie...
Wyjdź stąd!
Nie...
Idź gdzie chcesz! Uciekaj od niego! On cię źle traktuje!
Nie, czemu go bijesz?
Uciekaj!
Ty go źle traktujesz, co ty robisz?
Proszę, idź stąd!
On nie chce uciekać, widzisz?
Idź stąd!
Przestań bić Nie, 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 nie.
Czemu on nie chce uciekać? Gościu, ja mu chcę nowe życie podarować!
Żelazny.
On nic nie chce robić! Idź stąd!
Dobrze, Monalisek, bierz go, bierz go, bierz go, Monalisku.
Nie wierzę!
Czy on cię bije? On cię gryzie?
Nie, on mnie przytula, bo ja... Ała, dobra, gryzie mnie!
On cię gryzie! <laughs> Dobrze, Monalisek, spoko, to teraz wracamy, Monalisek, wracamy do...
Masz tu, masz mięso!
Weź tej...
Co ty mu dajesz? Dajesz mu zgniłe mięso! Ty chamie!
No bo gościu, ty mu dajesz jakieś borówki, to jest mięsożerca, a nie roślinożerca.
<laughs> Daj linkę, Monalisek cię zabije. Nie masz szans w pojedynku z Monaliskiem, żelazny. Weź...
Nie mam szans? Chcesz zobaczyć, kto ma...
Nie masz szans.
Chcesz zobaczyć, kto ma szansę? Chcesz?
Nie, nie, nie żelazny, daj linkę.
Nie. Nie. Ała!
Au!
Przestań! Jakby Mona Lisa mnie zaraz zabije! To jest agresywny pies!
O, dobrze, dobrze, nikt się nie pali. To żelazny, daj linkę, odstawię Monaliska i mamy dużo rzeczy do zrobienia, żelazny.
Proszę być. Nie.
Patrz, burza się rozpętała, to jest znak z niebios.
Nie oddam ci linki, póki on mnie nie zabije!
Są...
Będziesz musiał mnie zabić, jeśli mam ci oddać linkę! Ale zostało półtorej serduszka, poczekaj, poczekaj, on to zaraz zrobi.
Jezu, no...
Nie oddam ci linki!
O mój Boże! Gracz żelazny.pl został zabity przez Monalisek, nie wierzę w to!
Posłuchaj, i ty masz koszulki z mordercą, tak?
Stary, to jest...
Rozumiem?
Polecam, polecam, słuchajcie, to jak widzicie, Monalisek jest potężny, jest w stanie zabić youtubera.
Koszulki z mordercą!
<laughs> O, miód, przyda się.
Nie chcecie nosić koszulek z mordercą.
Chcecie, kupujcie. <laughs> Link w opisie. Ej, gdzie jest ta linka, stary? Ej, żelazny w sumie, dzięki za prezenty, ale gdzie jest ta linka? Jednej rzeczy szukam.
Ja ją mam przy sobie. Ja ją zjadłem przed tym, jak ci ją dałem.
Ty połknąłeś linkę, oż ty draniu.
Sorki, ale Mona Lisa zostanie szczęśliwym lisem do końca życia.
Ej, ale serio.
Już nie będziesz go więził.
Ej, słyszałem jakieś dziwne piski. Stary, okej, dalej, jest linka, jest linka, jest linka, dobra, jest git. To ja, stary, zostałem twoje rzeczy, one będą tu leżeć. Nie wiem, gdzie ty masz spawn. Pewnie u siebie w domu, nie?
Daleko, ale już biegnę.
Okej. O nie, gdzie jest lisek?
Uhu!
O, tu jest dużo lisków. O, to jest Monalisek, dobra, tylko jeden lisek nie ucieka, jak widzicie, bo Monalisek, jak wiecie, jest oswojony i chodzi ze mną nawet na smyczy. Ej, on był tak słodko. Dobra, to żelazny, chodź do mnie, bo ja mam na ciebie... Nie wierzę, że to powiem, ale mam dla ciebie prezent, mimo że chodzisz i bijesz mi liska.
Nie. Gościu, tu masz TNT dla mnie. Chcesz mnie wysadzić, pewnie zabić po raz kolejny. Ty wiesz, że wszystkie śmierci, jakie mam w tym tutaj na tym świecie przez ciebie.
Nie, mam coś bardzo fajnego. Ojej, słuchaj, mam prezent dla ciebie, który jest bardzo zaplanowany i bardzo przemyślany, bo on sprawi, że nie będziesz ginął tak często, mordko, wiesz?
O! Okej, masz dla mnie netherytową zbroję.
Aha.
Jezus, nie spodziewałem się, ale jesteś szczodry, ziomek, dziękuję.
Netherytową zbroję, nie, aż tak to nie, aż tak to nie, aż tak to nie.
Ej, nawet jeszcze nie masz mi dać? Okej, dzięki, stary.
Dobra, więc Monalisku, ty już tu siedzisz przez resztę odcinka, żelazny, nie wypuszczałem Monaliska, okej? To jest zasada nowa na serwerze, bo nie będzie prezentu.
Nie zgadzam się.
Chodź, idziemy spać, bo jest straszna burza i brzydko i szaro buro.
A dasz mi prezent?
Dam ci prezent, a to potem, bo na razie byłeś niegrzeczny, żelazny. Musisz zasłużyć na prezent.
A dostanę większy niż ty.
Chodź, śpisz pod schodami dzisiaj, Harry Potter. Gdzie jesteś?
Ja chcę spać koło ciebie.
Nie, idziesz spać pod schodami. Skąd ty wiesz, gdzie ja sypię?
Burza jest.
O Jezu, żelazny, bardzo źle.
Burza jest. Ja nie chcę spać sam.
Następnym razem śpisz na dole, okej? Po to mam pokój gościnny pod schodami, <laughs> żebyś sobie tam spał.
Burza jest. Bałem się, dealer.
Dobra, więc tak, słuchaj, stary, mamy misję, okej? Mamy poważną misję. Chodź, oprowadzę cię.
Dasz mi prezent. Woohoo!
Nie, to jest inna misja. Przede wszystkim trzymaj to.
Nie, prezent! Prezent!
To jest pierwszy prezent.
Prezent!
Trzymaj, weź prezent pierwszy, okej? To początek.
To nożyczki, gościu.
To są nożyczki, to prawda, to prawda. Dzisiaj, stary, stworzymy armię Bobertów, okej? Wiesz, co to jest Bobert?
Mogę strzelać? Mogę strzelać?
Zobacz, zobacz, ile jest dyń!
Zobacz tą skrzynkę, bo zrobiłem automatyczną farmę dyń.
Gdzie, jak... O, wow!
No nie?
Czekaj, czekaj, czy dynie mają związek z Bobertem?
Tak, mają potężny związek z Bobertem.
Czym jest Bobert?
Bobert to jest bałwan, Bobert.
Nie, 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 nie! Daj mi zgadnąć! Daj mi zgadnąć, dealer!
Trzymaj miecz. Nie po co ten miecz. Ale no to zgadnij, nie słyszałeś tego, no zgadnij.
Proszę! Czy Bobert to jest żelazny golem?
Nie, ty jesteś żelazny golem.
Nie, robimy żelazne golemy!
<laughs> Ej, ale stary, widziałeś, jaka mała farma dyń? Widziałeś mniejszą farmę dyni automatyczną?
Ty gadasz. Z tej farmy masz to wszystko?
Tak, tak, tak. Półtorej staka w ciągu, nie wiem,
Gościu! Nie wierzę!
ile mieliśmy na serwerze? Z pół godziny? Mega dobrze, nie?
No, to nieźle, gościu, nieźle. Jakby, no powiem ci, że grubo.
Jest niezła, jest niezła. Polecam, polecam. W poprzednim odcinku było designy.
Polecam.
Żelazny, dałem ci nożyczki. Twoim zadaniem teraz będzie...
Nie mam żadnych nożyczek. Nic nie dostałem.
Musisz. Twoim zadaniem jest zebrać jak najwięcej liści, ale z tych drzew, wiesz, tych ciemniejszych.
Nie, nic nie dostałem.
Jak się nazywają po polsku spruce?
Świerkowe.
Świerkowe. O nie! Dobra. To chodź, stary, na świerki idziemy.
Tylko ci ukradnę jedzenie.
To ukradnij jedzenie. Możesz sobie kraść jedzenie. Jesteś biedaczkiem. Ale święta to czas, gdzie się trzeba dzielić z bliskimi. Dobra, to jak mamy więc drewno i mamy liście, to możemy przejść do części B, czyli do budowania choinki. I armii Bobertów. Właśnie, armia Bobertów.
Co to jest ten Bobert?
No Bobert to jest bałwan, no. Bobert to bałwan, a armia Boberta to jest armia miliona bałwanów.
Czemu go obrażasz? Bobert nie jest żadnym bałwanem.
Okej, Bobert był bałwanem, bo obecnie Bobert obecnie nie żyje, żelazny. Bobert V umarł wczoraj.
Co? Co?
Tak, wczoraj umarł Bobert V, ale dzisiaj zrobimy Boberta VI. Nie martwcie się, one giną czasami po prostu. Wiesz, tak mają Boberty, że giną.
One giną dlatego, że są przy tobie.
Biorą się i giną.
Dlatego Mona Lisa tu nie powinna być!
Ale Monalisek nie umarł ani razu, okej? Monalisek żyje i się ma dobrze.
Przepraszam, przypomnę ci tylko, które to już cięcie, jak Mona Lisek już umierał kilka razy. I szukałeś kolejnego.
Nieprawda! Nie słuchajcie tego człowieka, nie słuchajcie tego człowieka, on zmyśla.
No, no, no!
Dobra, dwa staki śniegu będą starczyć, to będą 64 bałwany.
Mało!
Tutaj jak zawsze nie ma śniegu, niestety.
Jeszcze więcej!
Co? Co?
Jeszcze więcej!
<laughs> Co?
Ma być dużo bałwanów, gościu!
Ej, ej.
Rekord świata pobijamy!
Dobra, pobijamy rekord świata w bałwanach. Ile miałeś bałwanów dzisiaj? Bo wiem, że żelazny też miałeś.
63.
Miałeś 63 bałwany?
To dawaj 65, stary.
Dobra, 65 bałwanów, nadchodzimy.
Dawaj!
Ej, możemy starczy doliczyć siebie, bo też jesteśmy bałwany z YouTube'a.
To będziemy mieli 67 bałwanów.
Tak.
Gościu!
Dobra, więc tak, mamy dosyć dużo śniegu. Mamy więc wszystko, co jest potrzebne.
Piekielnie dużo śniegu!
Żelazny, dzielimy się na dwie drużyny. Jesteś drużyna... Ty jesteś drużyna dynia, a jestem drużyna śnieg.
Okej?
Okej?
Okej? Czy ja stawiam śnieg, a ty dynię?
Więc... Tak. Co? Ty stawiasz dynię.
Ja... Nie!
Mam nadzieję tylko, że nie rozpada się deszcz, bo jeżeli się rozpada deszcz, to będzie przypiks.
Śnieg, gościu, śnieg się rozpada!
No, no fajnie by było, no nie? To weź, stawiaj dynię, mordko, a ja wezmę, o nożyce jeszcze.
Okej?
Ja będę chciał jeszcze...
Żelazny! To nie są dynie!
Co? Co?
Jesteś daltonistą, jesteś dynionistą.
A, gościu, sorry, bo to u mnie ma, u mnie to ma teksturę dyni, wiesz?
Nie odróżniasz dyni od liści. To bardzo niebezpieczna choroba.
To jest jakby sorry.
<laughs> Co?
Tu, dobra, masz jedna, druga, trzecia.
Nie, one nie mogą mieć garbów. One muszą być wyprostowane, są boberty.
Ale zobacz, patrz, patrz na niego, on teraz nosi, on teraz...
One działają. Jesteś niegrzeczny, żelazny, nie staniesz prezentu.
Dobra, przepraszam, już, a jak teraz już zrobię to...
<laughs> Wiedziałem, że zadziała. A i trzeba im też, słuchaj, głowy zabierać z powrotem potem.
Proszę, dealer. Nie, zostaw im głowy, gościu!
Tak, bo Bobert ma głowę, słuchaj. W sensie osłoniętą.
Ale co ty chcesz im robić? Wiesz, że się dopiero wczoraj dowiedziałem pierwszy raz w życiu, że można w Minecrafcie ucinać głowy bałwanom?
Nie gadaj.
No.
Naprawdę?
No.
<laughs> Ile ty grasz lat w Minecrafta?
9.
O Jezu, nie gadaj.
<laughs>
A wiesz, tak było od dosłownie chyba zawsze.
Wiem! Od czasu wprowadzenia nożyczek!
Tak, stary, bez kitu. O mój Boże.
To mnie przeraża! Ej, patrz, zrobię bałwana z warstw. Zobacz, to będzie warstwowy baran. Bałwan.
Nie, to tak nie zadziała. To tak nie działa, żelazny.
Jak nie zadziała? Zadziała! Zadziała!
Kładź dynię!
Zadziała! Pa! Pa! Pa, jaki bałwan!
O nie, to jest najgorszy bałwan stulecia. No, mianuję cię na Boberta! Mianuję cię na Boberta drugiego! Mianuję cię na Boberta... Ej, żelazny, będzie wesoło zabijać te wszystkie bałwany, <laughs> potem nie sprzątać.
Co robić?
Znaczy, w sensie... Przywoływać je do innej rzeczywistości, żeby wróciły za rok.
Mam nadzieję, gościu.
<laughs> Tak.
Nie, my im zrobimy taką specjalną kopułę, w której będą chowani, dobra? Że będziemy tam ich chować na zimę, w sensie na lato.
Może? A, że będą tacy, że okej, to was wyjmiemy za rok z tego miejsca.
Tak, tak. Włożymy ich do szafy.
<laughs> Okej. Trzymasz bałwana w szafie?
Tak, w kopule.
I go wyjmujesz raz na rok.
Ej, zrobimy kopułę, proszę, zróbmy kopułę.
Ej, ciekawe, czy ktoś chowa bałwana do zamrażarki na resztę lata.
Ciekawe, czy ktoś robi w Minecrafcie kopuły.
No nie. Mam nadzieję, że nie, to byłoby dziwne. Pyk, pyk, pyk i mamy wszystkie bałwany tutaj już zrobione. Ej, stary, to jest... Wow, ile tych bałwanów jest? One wszędzie chodzą.
Chodź, policzymy, chodź, liczymy, liczymy, dawaj, dawaj. Ty liczysz te bez głowy, a ja liczę te z głowami, dobra?
Nie liczymy ich, bo ich jest stary po prostu ze 100.
Liczymy, chodź, patrz.
<laughs> Już trochę zabraliśmy śniegu.
1, 2, 3, 4.
Ej, nieźle, naprawdę.
Jest więcej niż 4.
Wow. Dobra, ja nie umiem liczyć do więcej niż 5, więc nie policzę. Sorki wielkie. Dobra, stary, no to słuchaj, teraz czas na choinkę.
Ej, chodź, chodź tu, ej, chodź, chodź, widzisz to?
Co jest?
Chodź tu, patrz, patrz na to!
O mój Boże! Bałwany atakują pająka! Ale wiesz, że one chyba nie znają obrażeń im nawet.
O kurde bele! No wiem, ale to jest śmieszne, stary, mógłbyś zrobić sobie mur z tego.
O nie! O nie! Jeden pająk może zabić całą armię bobertów! Idziemy spać, żelazny, one zginą nam w nocy.
Zróbmy mur wokół domu z bałwanów. Czaisz to?
Nie, stary, creepery wszystko rozsadzą.
Nie, jakikolwiek potwór przyjdzie, to od razu one strzelają w niego.
<laughs> To brzmi dobrze, to brzmi dobrze.
O!
Żelazny, idziesz na dół jak coś, tak jak przypominam, spać pod schoda.
Nie, ej, ej, noc jest, ciemno jest, boję się.
No nie, no znowu obok mnie, no żelazny! Ile ty masz lat, się boisz w nocy spać?
Ciemno jest.
To jestem ja i moje kotki, okej?
Jesteś starą panną z kotami.
Nie jesteś moim kotkiem. Jesteś żelazny, jesteś golemem, a nie kotkiem.
Jestem twoim liskiem.
Wow, od razu bardziej świątecznie.
A myślę, że one cię atakują, lol.
Liskiem? Dobra, stary, popatrz. Robimy choinkę. Choinka 2 na 2, myślisz? Ma taki pień?
Atakuj dealera. Atakuj go. Atakuj, dawaj.
Nikogo nie atakuj, przestań.
Atakuj go.
Przestań Bobert mi by nigdy nie zaatakował żelazny.
Atakuj go.
Nigdy.
O!
To jest mój bałwanek, okej?
Gościu.
Czemu zbierasz te śnieżki? Po co ci?
Bo chcecie zrzucić?
Ty chcesz bitwę na śnieżki?
Tak!
Chcesz solo?
Tak! Chcecie zrzucić!
Już śnieżki zdają obrażeń. Lipa.
No nie, ale nawet nie ruszają cię. Patrz, jesteś gościu, jesteś taki silny, że śnieżki cię nie ruszają.
No! Jestem odporny, jestem śnieżkoodporny. Ej, śpiewamy jakieś kolendy?
Ja zacznę, dobra? Dzisiaj na 1.17, dzisiaj na 1.17,
Dzisiaj na 1.17 wesoła nowina,
że bez Doknesa, że bez Doknesa
że bez Doknesa przygoda zaczyna.
się zaczyna.
Bo Berty chodzą, creepery nocą, wysadzają im bazę, się pocą, co?
Rodzą. Creepery śpiewają, Doknesy klękają.
Doknesy klękają? Czemu doknes klęka?
No, a nie? Chyba lubi, nie?
Nie wiem.
Czy się nie wiem, no, nigdy nie klękał?
Nie?
Pewnie kiedyś klękał, jak się zmęczył, nie?
Może. No, pewnie tak, albo jak wiązał sznurówkę. Ej, to jest tak epickie, kiedy są endermany i nagle się gdzieś sponuje losowo enderman i wszystkie boberty <laughs> dookoła się tak uruchamiają.
Co one robią? A ja właśnie nie wiedziałem, co one robią, lol.
O, i go naparzają. Ej, co one strzelają? Co one strzelają w ogóle?
W ciebie, dobrze w końcu!
Ej, o, tam biją, tam biją, tam biją. Ej, to tak epickie jest.
Należy ci się!
To jest polowanie na endermany, to wygląda tak kozacko. Uwielbiam was, boberty.
Czyli jeśli masz pełno bałwanów, to twoja działka jest odporna na endermany, bo one od razu uciekają, jak się je walnie, co nie?
No. Totalnie, totalnie, tak, one przepędzają. Może wiesz, może nie zabiją tego Edka, ale po prostu...
No ale przepędzą go.
Tak, totalnie. Ej, czym oświetlać, myślisz, choinkę?
Ale koks.
W sensie, jakie bloczki dać?
Twoim sercem.
Możemy dać plaster miodu. O, plaster miodu.
Okej, jakby, a nie chciałbyś mi dać trochę tych plastrów miodu? Zamiast oświetlać?
Dobra, pyk, pyk, pyk. Trzymaj, trzymaj.
O, co?
Znaczy bloczki miodu.
Żartujesz chyba.
Co?
Naprawdę? A ja mogę z tego zrobić plastry?
A po co ci...
Co to? Co to było?
Creeper wybuchł!
Jaki creeper?
Czemu? Gdzie? Co się stało?
Gdzie? Mam nadzieję, że ginę w środku, co nie? Czekaj, czekaj.
O nie.
Ej, nie.
Mam nadzieję, że... Nie, na pewno gdzieś, gdzie Bobert był.
Nie, nie.
Na pewno gdzieś, gdzie był Bobert. Oj.
Dealer, chodź do środka!
Nie troluj! Nie gadaj!
Dealer!
Trolujesz, nie?
<laughs> Sorry!
Trolujesz. Trolujesz!
Nic się nie stało.
To dobrze, masz farta. <laughs> Okej, ale ciekawe, gdzie by był Creeper. Oj, to mógł być, przyznaję, to mógł być średni pomysł z tymi Bobertami, ale no musi być świątecznie, no. No musi, a inaczej to by nam zajęło 5 lat.
Ta choinka wygląda jak choinka? Wygląda, nie? Jakby już jest jakby taka...
To wygląda... Kopnięta trochę choinka, ale wygląda, no.
Trochę taka szeroka jest, musimy ją trochę mniej szerzyć.
Popatrz, popatrz, żelazny. Tutaj są krzaczki będą, jagódki rosły, widzisz?
Ty ubierasz tę choinkę w miód?
No czemu nie? Tak ładne te bloczki, nie? Miodu. Takie...
Okej, to może jeszcze w dynie, ziomek, patrz, patrz, w dynie jeszcze będzie ubrana.
To halloweenowo będzie trochę.
No tak.
<laughs> Ej, to czekaj, stój, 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 nie, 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 mam lepszy pomysł.
Będzie...
Jak już robimy...
Te świecące dynie!
Tak, już zrobiłem.
O tak!
Już zrobiłem. Ej, to będzie trochę halloweenowa dyń. <laughs> Halloweenowe święta w tym roku są trochę, wiesz?
Ale to nas nie stać na bombki, nie mamy jeszcze jakby...
No nie jesteś na bombki. A z czego byś zrobił bombki?
Wiadomo.
Jak nie z takich pięknych dyń.
Ja zrobiłem u siebie z betonu.
Z betonu zrobiłeś bombki, one nie świecą nawet jakoś fajnie, nie ma lampek.
<laughs> Mam betonowe bombki.
Pyk.
Beton? Ale beton jest super.
No beton nie świeci. <laughs> Beton jest super, mówisz. No, beton jest git, ale...
Gościu!
Co?
Ze świeczek!
Ze świeczek! Tak! Świeczki totalnie!
Chodź po świeczki!
To jest plan.
Jak się robi świeczki?
Z miodu.
A, no to w sumie prawie.
Mamy miód. Czekaj, stary, spokojnie, damy radę. Chwila, mordeczko, mam plan. Możesz wziąć te świeczki, jak chcesz. Tak na początek.
O, wezmę, dzięki.
Tu są 4 świeczki.
Trzy są.
3 są? To czekaj, możesz wziąć te świeczki.
No to też wezmę. I te też wezmę.
O tu, to weź wszystkie świeczki, ja potem odbuduję, albo potem je zwrócę tam.
Ja wszystkie wezmę. Okej.
Okej, bo nie wiem ile...
Okej.
Gdzie ja mam miód? Znaczy mamy potem na farmie miodu. O, tu jest dużo plastrów miodu. Gorzej tylko z nićmi, bo też potrzeba nicie do tego, z tego co kojarzę, a wszystkie nitki ja na coś wykorzystałem ostatnio chyba.
A jak ci powiem, że nie można wstawiać tych na liście? Jakby to... Będzie duży problem.
Nie można? Ale nie, da się to zbagować, w sensie da się to obejść, wiesz?
Co? A, faktycznie!
Spokojnie, panie.
Faktycznie, wiem.
Mam na to plan. Dobra, jakie kolory świeczki potrzebujemy?
Kolorowe.
Kolorowe.
Dawaj, dawaj żółte, dawaj zwykłe i zielone, nie wiem w sumie.
Żółte.
Wszystkie!
Żółte. Dobra, to czekaj, panie, zaraz przyjdę z dobrymi kolorami. Okej, mamy więc żółty barwnik. Czy mogę połączyć? Nie mogę tak barwników połączyć, ale mogę tak zrobić, więc mam <laughs> jedną żółtą świecę, jedną niebieską, jedną białą. <laughs> To nie jest za bogato. Czekaj, zrobię choćby śnieżno-białą świecę. Okej, więc mam 3 świeczki żelazne. Mam po prostu za mało nitek niestety obecnie, ale potem zrobię więcej.
Trzy świeczki, ale gościu, ja mam przy sobie 20 gdzieś, które ci ukradłem z domu.
Tak. 20? No wiem, ale teraz nie mogę zrobić więcej, okej? Więc ja tutaj postawię, ja ci dam, bo ty masz w sumie i tak.
Dzięki.
Czy to ja tu rzucę pod twój słup, okej? 3 świeczki.
Dobra, ja się super bawię na wysokościach na razie.
Jeszcze lanterny mam, stary, wiesz? To lanterny też bym postawił.
Czy na tej choince nie będzie w ogóle bombek, tylko same lampki? Okej, jakby...
No mniej więcej tak. Mniej więcej tak.
W sumie koks pomysł.
Czemu nie?
W sensie lampki są najlepsze na choinkach, to git, nie?
Lampki są git, lampki są super. To żelazny, powiem ci tak, ty naprawdę tutaj fajną robotę wykonujesz. Ta choinka... No ale nie, jednak nie jest taka ładna. Nieważne, nie było tematu, nie.
No ale będzie, no, ja ci gościu!
Ej, stary, a endrody dajemy jakoś na choince? Żeby była taka... Może doknes spadnie, wiesz, nie wiadomo. On lubi endrody.
No bo by się ucieszył, nie? Ale ty musiałbyś dużo ich dać.
Doknes się był cieszy. Tak, bo ja mam, stary, mam 6 endrodów.
Dawaj, dawaj!
Nie umiem tylko go podnieść. O, okej. 6 endrodów, to gdzie je ustawiać?
Na choince.
A, bo ja tam nie mogę wejść, bo nie mam bloczków, wiesz, bo robiłem wszystkie w ekwipunku.
Nie, to wejdź sobie tutaj, chodź.
To czekaj, to ja się podsadzę, dyniami się podsadzę, tylko dynię mam.
<laughs>
Dyniowa wieża dealera, elo. <laughs> Okej, więc cześć. To tutaj na górze postawić endrody, myślisz?
Nie wiem, ziomek, jakby ty jesteś architektem choinkowym.
Ja robię... Jestem... Tak, to jestem specjalistą i jako specjalista zrobiłem taką konstrukcję artystyczną. I teraz zniszczę tą wieżę, inną konstrukcję artystyczną.
Ja bym te dynie zostawił, gościu, bo te dynie są po prostu super.
Tak, ale może jednak...
Nie, nie te co właśnie gościu, no.
Przestań! Ej, dobra, to nie wygląda źle, tylko z tej strony to strasznie jest płaska choinka, wiesz?
Coś ty zrobił.
Tak, taka ściana tu tak patrzę, jest taka głupia ściana po prostu.
Gdzie, od której strony? Czekaj, czekaj, ała!
O nie!
Ej, znowu! Znowu widziałem!
Znowu creep... Ej, dobra, ej, weź chodź, idziemy spać, żelazny.
Nie?
To weź tylko, to choćby tą ścianę weź ten.
Ty chcesz choinkę ubierać w nocy? W dzień, znaczy w dzień?
No bo creepery!
No i co?
Wiesz, lepka sprawa.
<gasps>
Wow! Brawo! Spowolnił upadek, ześlizgując się po bloku miodu! Żelazny, jestem z ciebie dumny.
Ale to było super! Pierwszy raz w życiu to zrobiłem!
<laughs> Ja w sumie też ostatnio zrobiłem pierwszy raz w życiu. To jest dziwny achievement.
<laughs> Ziomek, kładę ostatnią świeczkę. Zapraszam tutaj na oficjalne zapalenie.
Wow, czekaj, czekaj, ja jeszcze przychodzę na premierę, tylko rozwalę tą bardzo ładną wieżę, co tutaj była obok.
Tutaj, tutaj.
Czekaj, no patrzę, patrzę i co?
Już ją zapaliłem. Tu jest, proszę pana. Tutaj ta niebieska.
Wow, piękna świeczka, Jest zapalona?
Tak.
No to nie widać, bo po niej chodzisz, więc nie widać.
No i co?
Okej, już widać. Okej, super.
Przeszkadza ci to?
Ocencie naszą choinkę, jak coś, inne komentarze niż 10 na 10 będą usuwane, więc napisz 10 na 10.
No właśnie. <laughs>
Okej, Żelazny, słuchaj, mam dla ciebie prezent świąteczny.
Wiesz co, my ją jeszcze ozdobimy trochę bardziej, bo na razie...
Tylko chodź spać. Jeżeli pójdziesz spać na dole, to dam ci prezent.
Dobra, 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 dobra.
To śpi na dole, śpi na dole.
Na dole, tak?
Tak, na dole. Ja śpię tu.
W sensie pod twoim łóżkiem?
W sensie pod schodami.
Na dole, no tak?
Nie, żelazny, no!
Tu jest góra, tu jest dół, tak?
Nie, nie, to jest obok. Nie jest góra, dół.
No ale czekaj, czekaj, jakbym... He.
Dobra, chodź żelazny, dam ci prezent, mówię ci mordko, będziesz szczęśliwy. Tylko wiesz co? Nie patrz się teraz, ja muszę coś iść jeszcze, tylko jedną rzecz wezmę.
Chcę być szczęśliwy. Jestem szczęśliwy, bo tutaj jestem, dealer.
Dobra, żelazny,
Ja będę jeszcze bardziej szczęśliwy.
zamknij oczy i chodź.
Zamykam, zamykam, czekaj, czekaj, tak nie założę, czekaj, czekaj, czekaj.
Ale idź dalej, idź dalej, idź w Minecraft.
O, okej, no, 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 prawo, prawo, no, prosto, prosto.
Okej, idź, dobra, i w prawo. Prosto, prosto, lewo, w lewo, w lewo, nie to lewo, nie to lewo.
Które to lewo, to lewo, no.
Nie zawróć!
Drugie? Tu.
Nie, w prawo, w prawo, w prawo, zawróć.
No, no.
W prawo.
Ała, umieram! Dealer!
Przestań, przestań, no, prosto.
Ała, no, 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 no.
W prawo.
Tu jest prawo.
Tak, i prosto. Teraz cały czas prosto, cały czas prosto, cały czas.
Prosto. Dobra, no, idę, idę.
Nie! Prosto, nie, nie, nie.
No idę prosto przecież!
No i znowu creeper wybuchł, mój Boże, to był taki zły pomysł. Ile tych creeperów tu wybuchnie? Co się stanie złego?
Dobrze, dobrze?
Tak, teraz jest dobrze. I teraz prosto, prosto.
Okej, okej.
W sensie przejdź przez te liście.
No. No. Ała.
Uważaj, lewo, lewo, prawo, prawo, prosto.
Lewo, lewo, no, no, no. Prawo, prawo, no. Prosto.
Okej, i stój w miejscu, stój w miejscu. I stary, stój w miejscu, dam ci prezent.
No. No.
Popatrz, żelazny, prezent będzie, stój w miejscu.
Cześć. Hej, hej. O! O! To dla mnie?
I przeczytaj, stary.
Wędka dla mnie?
Tak, ale to jest wędka ze spaczonym grzybem.
Dziękuję, dealer! Ale super, zawsze marzyłem o wędce z poczonym grzybem, dziękuję.
To jest spaczony grzyb na patyku dla ciebie. I możesz sobie wybrać jednego z tych trzech magmołazów.
Ale ja nic nie widzę.
A, to możesz otworzyć oczy już.
Dealer. Ała!
Możesz otworzyć, możesz, będzie dobrze.
Nic nie widzę, czekaj, czekaj. Tu coś jest? Tutaj, tak?
Nie, nie, przestań.
Tu? Tu? Mogę sobie wybrać, tak?
Żelazny, spalisz się z prezentem!
Którego mogę?
Już żadnego nie możesz! Jak spaliłeś wędkę, tego nie wyjmiesz nawet.
Dealer, ale czemu mi nie powiedzieli, że tam jest lawa?
Żelazny! <laughs> Co jest?
Gościu!
Okej, jak coś żelazny, możesz sobie wziąć jednego magmołaza, ale musisz go sam wyciągnąć, bo już nie mam drugiego badyla na...
Mogę ci powiedzieć, że mam to zdjąć.
Przecież powiedziałem.
Czemu mnie pakujesz ślepego do lawy?
Nie, nieprawda! <laughs> Dobra, żelazny, zobacz.
Pakowałeś mnie właśnie ślepego do lawy, gościu!
Możesz sobie wybrać jednego z tych trzech, ale nie wiem, jak go wyjmiesz, póki nie masz grzyba na patyku.
A przyniesiesz mi grzyba na patyku?
Już nie mam. Już spaliłeś.
Dlaczego?
Miałem jednego.
Ale mam mieć tylko jednego grzyba.
Miałem jednego grzyba na patyku. Już go spaliłeś.
Gościu, ja nie mogę zebrać dwóch. Patrz, świeczka.
Nie. Ej, w sumie fajnie. Tutaj pasuje świeczka.
No, zostanie tutaj.
Zapalisz ją? A nie, nie masz czym. Ja też nie mam czym. A nie, ja mam.
Ej, jak Magmalena!
Pyk. Tak.
Magmosław! Lawek, ja chcę Magmalenę, gościu! Biorę Magmalenę.
Wiedziałem, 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 że weź Magmalenę.
Magmalena jest koks. Ej, ona nie chodzi.
Dobra.
Ona nie chodzi.
I stary...
Ona nie działa.
No, bo musisz mieć patyka. Musisz mieć patyka na...
Daj mi patyk.
No, spaliłeś. Dałem ci.
Co to jest za prezent, który nie działa?
A nie, nie spaliłeś! Trzymaj!
Ten prezent nie działa, gościu.
Weź sobie tu. Tu jest. Tu leży.
Ja stąd nie zejdę, dealer.
Okej, o kurde. Jak mam ci dać teraz tego badyla?
Ja wpadnę do lawy. A! O! Nie, dobra, dawaj szybko, szybko, szybko.
O mój Boże, znowu zginiesz?
Dawaj, dawaj, dziękuję, dziękuję.
Trzymaj badyla.
Szybko, szybko, Magmalena, chodź, chodź.
I weź na Magmalenę <laughs> i leć stąd.
Uciekamy stąd.
O nie, wszystkie idą za tobą teraz, nie!
Chodźcie wszyscy.
Nie!
Uciekamy stąd.
Wszyscy idźmy. Dobra.
Wszyscy razem w jednym.
O nie, o nie, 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 czekaj, bo muszę teraz jakoś... Okej, dobra, ja muszę zamurować. Tu się zbagowało wszystko. Czekaj chwilę.
Uciekam od ciebie! Magmalena, uratuję cię!
Uratuj, ale to jest, ona jest twoja, Magmalena. Możesz sobie z nią teraz żyć.
Uratuję cię od tamtego gościa!
Ale żelazy, to jest bardzo przemyślane, bo teraz nie zginiesz w neterze, widzisz? Nie spalisz się w lawie, będziesz chodzić po lawie.
Jesteś pewny?
Tak, tylko że jest taki jeden problem.
<laughs>
Weź ją wstać do lawy, okej? Żeby...
Czemu?
Bo zobacz, jaka jest smutna, ona się trzęsie.
No i co, ale bo jest zimno, jest śnieg, lol, gościu.
A, i możesz też przyspieszać prawym przyciskiem myszki. Jak coś.
Gościu, ja też się trzęsę. <gasps>
O, widzisz, masz achievement. Brawo, brawo dla ciebie. To żelazne, miłej podróży w takim razie.
Pa!
Pa, pa!
Pa!
O nie, spójrz na to, tutaj są już dziury pierwsze po creeperach. <laughs> Mam nadzieję tylko, że nie wybuchnie nasza farma, ani nic takiego. Żelazny, widzę, że już tam Magmalenkę gotuje w lawie. To bardzo dobrze, bo to chodzi właśnie, bo magmołazy potrzebują lawy, żeby czuć się dobrze. Więc życzę ci wesołych świąt i pamiętaj o tym, że już za 3 dni, ponieważ 23 grudnia będziemy razem iść po Białego Liska. Będzie wielki livestream. Link masz w opisie do mojego Twitcha, tam będzie on właśnie od 10:00. I zapraszam ciebie teraz na odcinki poprzednie z Minecraft 1.17. Życzę ci wesołych świąt i do zobaczenia jutro o 9:30. Cześć!